Cześć, tu Kala. W tym roku dostałam się do D T Craft O'Clock Home Decor. Właśnie przyszła do mnie kreatywna paczka i chciałam się z Wami podzielić tym, co w niej znalazłam. Początek, małe kolekcje, godziny tęsknoty, kwitnące zacisze, słodko-gorzkie wzgórza, dwa zestawy napisów na tych grubszych tekturkach, bardzo je lubię. Są to numery cztery i pięć. Kolekcje dwudziestki, tych już mam znacznie więcej. Czas rozmyślań, kwitnące zacisze, słodko-gorzkie wzgórza, witaj piękna, godziny tęsknoty, skarb minionych lat oraz siła łagodności. Do kolekcji dostałam również dodatki też z tej grubszej serii na tekturkach. Godziny tęsknoty, witaj piękna. A może po kolei. Godziny tęsknoty. Witaj piękna. Słodko-gorzkie wzgórze. Kolejnym elementem są ozdobne kalki. Jeszcze nie miałam okazji z nimi pracować i jestem bardzo zaciekawiona, jakie efekty będę mogła z nich uzyskać. Szczególnie podobają mi się... O, nie wiedziałam. Mamy tutaj skrzydełka do wycinania. Szczególnie podobają mi się w połączeniu z tuszami alkoholowymi. Jest naprawdę gruba kalka, więc myślę, że nie będzie się wyginała pod wpływem mediów. Tutaj mamy coś w stylu pocztówek. No tutaj chyba mamy tą wersję z papierów przeniesioną jako kalka. Myślę, że fajne odbicia można by było robić. I tutaj bardzo uniwersalny motyw nut. Z dodatków jeszcze dostałam Junk Journal Godziny Tęsknoty. Junk Journal Set. No, wiecie, o co chodzi, na pewno znacie.
No i tutaj seria Home Decor, czyli papiery ryżowe. Tutaj mamy kwiaty, które znamy z kolekcji Śliwka w czekoladzie. Te to chyba są ze słodko, te kwiaty chyba są ze słodko-gorzkich wzgórz, ale nie jestem pewna. No, na pewno są bardzo uniwersalne ze względu na kolorystykę. Tutaj mamy albo Witaj Piękna, albo Vintage Treasure. Nie jestem pewna, to są bardzo podobne kompozycje kwiatowe. Chociaż jak tutaj patrzę, Vintage Treasure, to chyba to. <laughs> To chyba to. No tutaj przepiękna, przepiękna strona z kolażem z gazet czy innych ulotek. Kolejna bardzo fajna, vintage'owa, uniwersalna strona. Tutaj mamy ten świetny motyw szachowy i szachownicy z czasu dżentelmenów. Tutaj, a, która to była kolekcja? Aha, aha, nie przygotowałam się. Czas rozmyślań. Tak, to jest, to jest papier ryżowy z setu czasu rozmyślań. Tutaj też mam bardzo dużą panią na całą stronę, więc myślę, że na pewno powstanie bardzo duża dekoracja. Godziny tęsknoty. Tutaj też dodatki do godzin tęsknoty. Kwitnące zacisze. Kwiaty do kwitnącego zacisza. No i słodko-gorzkie wzgórze. O, ten motyw chyba mi się najbardziej podoba z tej kolekcji. Jest bardzo przyciągający uwagę. Na koniec jeszcze mam duże papiery. Śliwka w czekoladzie. Godziny tęsknoty. Vintage Treasure. No, skarb minionych lat. Po angielsku chyba bardziej mi wpada ta nazwa w ucho. Witaj piękna. Czas rozmyślań. Siła łagodności. Kwitnące zacisze. Słodko-gorzkie wzgórze. Era dżentelmena, nie czas dżentelmenów. A, to była... To jest, to jest kontynuacja motywu Age of Technology, więc myli mi się ta nazwa.
Era Gentlemana. No i tutaj mamy cały gruby set dodatków do tych kolekcji. Ciekawe, czy rozpoznacie. No, nie będę, nie będę tutaj z Wami bawiła się w zagadki. Słodko-gorzkie wzgórza. Zresztą widać po kolejnej stronie słodko-gorzkie wzgórza dodatki. Kwiaty. Kwitnące zacisze, kwiaty oraz dodatki. No, ja wrócę jeszcze do dodatków, są po prostu mega. Nie tylko kojarzą się z antyczkiem, ale z antykiem, ale mi też cały czas mam w głowie jakieś prace z lat osiemdziesiątych, gdzie nawiązywano często do, do tych motywów antycznych. Godziny tęsknoty, kwiaty oraz dodatki. Tutaj mamy uniwersalne dodatki do kolekcji mix mediowych. To są motyle numer dwa, zegary numer dwa, kwiaty numer jeden, powiedzmy. To są pierwsze kwiaty, które powstały w kolekcjach mix mediowych i one są o tyle fajne, że można je kolorować na jaki kolor chcemy. Drzwi, okna. Tutaj mamy ramki numer dwa. Bardzo duża ramka, praktycznie A cztery rozmiar. Motyle numer jeden. Ramki, zegary, owady, ptaki. Tutaj mamy dodatki do y, Pięknie, gdy się uśmiechasz. Nie, cudownie, gdy się uśmiechasz. Tutaj są chyba dodatki do liście do kolekcji do kolekcji hmm, Siła Łagodności. Liście do mm, śliwki w czekoladzie. Zresztą to by się chyba zgadzało z mm, kwiatami, które dostałam. Tak, pasuje, nie?
Kwiaty do siły łagodności, żółciutkie. Kwiaty do śliwki w czekoladzie. Kwiaty do czasu dżentelmena. Tutaj mamy karty, karty Project Life. Tak, to chyba są karty, to chyba jest strona, która jest przemyślana właśnie pod Project Life. Takie um, pocztówkowe wymiary. Oczywiście Vintage Treasure. Kwiaty do Vintage Treasure to jest skarb minionych lat, do skarbu minionych lat. Kolejna strona z kartami do Project Life, tym razem śliwka w czekoladzie. Ta strona jest po prostu mega. A z drugiej strony mają zazwyczaj bardzo jasne motywy, dzięki czemu możemy coś na nie wpisać, dokleić swoją własną kompozycję. Kolejne karty do Project Life, Witaj piękna. Również jasna strona pozwalająca nam zapisać coś na drugiej stronie. Siła łagodności. Dodatki do siły łagodności. <clears throat> Karty do Project Life Ery Gentlemana. No, tutaj są już trochę ciemniejsze, prawdopodobnie ze względu na klimat. No, myślę, że spokojnie jakiś ciemniejszy długopis bądź biały roll gel da sobie radę. No i na koniec dodatki do Ery Gentlemana oraz laminowana okładka do albumów, choć kto wie, może wymyślę z niej coś innego. To wszystko, co dostałam w mojej paczce. Dzięki bardzo, cześć!